Na co dzień sprzedaję nowoczesne apartamenty, natomiast dzisiaj pokażę Wam naprawdę coś wyjątkowego. Chodźcie, zobaczycie. Zwróćcie uwagę na wykończenia dworku. Każdy mebel, każdy detal dobrany jest z należytą starannością. To jest coś aż niesamowitego, że to wszystko tutaj zostało zachowane. Zwróćcie uwagę na tą niesamowitą łazienkę. Przeniesiecie się o 200 lat wstecz, a może i 300. Słuchajcie, w dzisiejszych czasach kupując nowoczesny dom czy też nowoczesny apartament, stajemy się jednym z wielu. Natomiast kupując coś takiego, stajemy się naprawdę kimś wyjątkowym.